Czasami jest w życiu tak niedobrze, czasami jest w życiu tak źle, czasami tak nakombinowaliśmy, że potrzeba kogoś, kto przyjdzie i powie dość, chłopie, przesadziłeś. I dzisiaj z takim słowem zwraca się do nas Izajasz, który mówi dobro trzeba robić, zło trzeba zostawić. To znaczy, że naprawdę jest niedobrze, jak ktoś musi tobie powiedzieć, że warto robić dobro i warto przestać czynić zło. Z reguły się gdzieś poruszamy po jakichś takich szarych liniach, a tutaj Izajasz musi przypomnieć, że nie, jest czarne, jest białe i koniec, i, i tyle, i tak ma być. Potem Izajasz używa spraw, używa porównań, które właściwie dla chłopa no nie są aż tak bardzo znowu czytelne. Podobno mężczyźni rozróżniają nam ze cztery kolory, może biały, czarny, żółty i niebieski. Od czasu do czasu udaje nam się oszyfrować zielony, ale już na przykład powiedzieć, że to jest oliwkowy, to by było ciężko. Albo odkryć, że coś jest szkarłatne albo purpurowe, to będzie jeszcze gorzej. I nie jest to wcale taka sprawa łatwa. Izajasz dzisiaj mówi o tym, że choćby wasze grzechy były jak szkarłat i były jak purpura, to staną się białe jak wełna i jak śnieg. Śnieg i wełna to jestem sobie w stanie wyobrazić. Szkarłat i purpura nie, ale mam wrażenie, że to jest coś, co ciężko, ciężko, ciężko i trudno sprawić, żeby stało się białe. W każdym razie chodzi o to, że no zdarza nam się tak nakombinować, tak narozrabiać, tak nagrzeszyć, że Panu Bogu ręce opadają. Mówi, no nie, naprawdę nie. I Izajasz mówi o tym, że kara by się należała, ale Pan Bóg jest miłosierny i mówi, chodź, podyskutujmy, chodź, porozmawiajmy. Mówi, chodźcie, przytacza słowa Pana Boga, mówiąc, chodźcie i spór ze mną wiedźcie. To znaczy, że nawet jak nakombinowałeś, nawet jak przesadziłeś, to Pan Bóg nie kasuje cię. Pan Bóg nie mówi, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Wyciąga do ciebie rękę i mówi, porozmawiajmy, porozmawiajmy. Ewangelia mówi o czymś, Ewangelia mówi o czymś bardzo prostym, a z drugiej strony bardzo, bardzo nieprostym. Mówi, że Pan Jezus chce być naszym mistrzem, ojcem i nauczycielem. Chce być mistrzem, ojcem i nauczycielem, to znaczy kimś, kto ma prawo do powiedzenia nam, jak się sprawy mają. Tylko ktoś, kto jest pokorny, tylko ktoś, kto faktycznie uzna swoją małość i swój grzech, będzie w stanie taką naukę przyjąć. I to dlatego na końcu Ewangelii słyszymy o tym, że kto się uniża, będzie wywyższony. Święty Augustyn mówił kiedyś, że strumienie łaski funkcjonują mniej więcej jak rzeka. To znaczy nie ma szans, żeby płynęły w górę. Musisz się uniżyć i stać się jak dolina, żeby, która która może zostać napełniona tym, tym deszczem łaski. I co? I nic. Wielki Post jest po to, żeby stanąć przed sobą w lustrze i powiedzieć: okej, nakombinowałem, okej, jestem pomalowany w barwy wojenne jak Sioux albo jakiś Mohikanin jako Apacz, mam szkarłat i purpurę, ale wierzę, że Pan może sprawić dzięki swojemu przebaczeniu, że stanę się biały jak śnieg, biały jak wełna. Albo zielony i żywy jak oliwka.